Naukę nigdy nie jest za późno, o czym przekonują potomkowie polskich emigrantów w Argentynie. Nie odpoczywają na emeryturze. Uczą się języka polskiego, aby lepiej zrozumieć historię kraju swoich przodków. O najbardziej ambitnej grupie kursantów z Buenos Aires Adrianna Borowicz.
To nie są typowe lekcje języka polskiego, bo te kursantki z Buenos Aires są bardzo wymagające.
Przychodzimy tu, żeby rozmawiać o Polsce, rozmawiać o swoich problemach życiowych, codziennych, po polsku. No i śpiewamy też to, co się da, co umiemy.
Najbardziej ambitni kursanci uczą się tu od 12 lat. To m.in. dzieci żołnierzy generała Andersa, którzy do kraju po wojnie wrócić nie mogli.
Przyjechałem, jak miałam 2 lata. I potem moi rodzice rozmawiali ze mną po polsku.
Język polski schodził jednak na drugi plan w rodzinach, gdzie mama lub tata byli z Argentyny. Miłość do języka rodziców wróciła po latach.
Ja się wstydzę, że nie mówię lepiej, że mówię tak źle, ale ubóstwiam i tęsknię za moją matką i moją babcią, że mówiłam z nimi po polsku.
Teraz zaimki, przyimki, deklinacje i czas przeszły szlifują w Domu Polskim w Buenos Aires.
Pan Kazimierz jest fajny profesor. Bardzo przygotowuje lekcje i lekcje są bardzo interesujące.
Są też zadania domowe i ćwiczenia dla chętnych.
I ja tak lubię ten język polski, że aż czytam po polsku, ale nie rozumiem prawie nic, ale wiem, o co się dzieje, ale bardzo to jest trudny ta książka.
Kursantki spotykają się na lekcjach raz w tygodniu, a latem na zajęcia praktyczne latają do Polski. Co jest łatwiejsze, pisanie czy mówienie?
Mówienie zawsze, bo pisać to jest bardzo trudno pisać po polsku. <laughs>
Czyli Z, S, C, R, Z.
Tak, no tak, tyle litery.
Kursantki z Domu Polskiego w Buenos Aires już pracują nad Akademią z okazji 100. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Adrianna Borowicz, Polonia 24.
Magazyn.